Już pierwszego sierpnia po raz trzynasty spotykamy się na charytatywnym turnieju siatkówki plażowej branży nieruchomości. To bardzo ważne wydarzenie. Gramy wspólnie od dwa tysiące dziesiątego roku i uzbieraliśmy prawie pięć milionów złotych. Te środki zawsze trafiały na szczytne cele i tym razem ponownie gramy z Fundacją Ronalda McDonalda. Cenimy sobie cel, ale i wspaniałe zaangażowanie całego zespołu fundacji i profesjonalizm.
Piłka plażowa Fundacji Ronalda McDonalda to nasza wielka miłość. Spotykamy się po raz drugi, bo budujemy razem dom Ronalda McDonalda. To będzie trzeci polski dom dla szpitala Instytut Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Czekają na niego dzieci, czekają na niego rodziny, czeka na niego cały zespół szpitala. Budujemy razem z J L L i z branżą nieruchomości, dlatego że warto zmieniać publiczną medycynę pediatryczną.
Sukces tego turnieju to Wy. Przybywajcie licznie. Ja wracam do Was za rok ze zdwojoną siłą.